Witam wszystkich w tutorialu, jak założyć World of Warcraft Starter Edition, mówi Kern3lly. Odwołując się do oficjalnego FAQ, są na to trzy drogi. Można założyć konto przez stronę Battle.netu, dostać zaproszenie od gracza poprzez system Recruit a Friend, bądź użyć kodu aktywacyjnego rozdawanego w produktach Blizzardu. My weźmiemy tą pierwszą opcję. Zanim przejdziemy do procedury rejestracji, opiszę pokrótce limity, jakie są na kontach startowych. Często na to konto mówi się trial. Akurat błędnie, gdyż nie ma ono nałożonego standardowego w trialach limitu czasowego. Można grać do woli z pewnymi ograniczeniami. Najważniejsze z tych ograniczeń to ograniczenie levelu postaci do 20, maksymalne posiadanie 10 sztuk złota, brak dodatków, co oznacza brak niektórych ras, nie można handlować z innymi graczami i nie można się odzywać na czatach publicznych. Większość z tych obostrzeń jest nałożona przez wzgląd na spamerów i goldmakerów. Link do tego FAQ znajduje się w opisie. Dobra, przejdźmy do tworzenia konta. Zaczynam od wejścia na stronę podaną w opisie, albo od skoczenia na Battle.net. Następnie Visit World of Warcraft. I teraz na tej stronie Play it free. W obu przypadkach skończymy w tym samym miejscu. Dobra, tutaj jest do wypełnienia kilka pól. Można też sobie obejrzeć reklamę z Chuckiem Norrisem. Tak, zgadzam się z licencją, a jakże? Okej, już konto założone, więc teraz ściągamy grę. Naciskamy to i ściągnie się nam mały downloader, który sam ściągnie całą grę i ją zainstaluje. Wygląda jakoś tak. I to wszystko. Mamy konto, mamy instalator, który nam właśnie ciągnie kilkugigabajtową grę. Wystarczy poczekać na finish i zalogować się podanym wcześniej mailem i hasłem. Mam nadzieję, że pomogłem. Do zobaczenia na serwerze Burning Legion. See ya!